102 FM, Słupsk w centrum uwagi.
Tym samym w przedmiotowej sprawie postępowanie przeciwko Ewie ten sam czyn co w sprawie 2K 824/23 zostało wszczęte później i występuje zatem negatywna przesłanka procesowa, która powoduje konieczność umorzenia postępowania w niniejszej sprawie.
Stworzyła się nietypowa sytuacja procesowa, ponieważ wobec pani byłej prezes PGM skierowano do sądu dwa akty oskarżenia. Jeden prokuratorski o narażenie na niebezpieczeństwo utraty życia i jeden subsydiarny akt oskarżenia rodziców Nikoli Sendek o spowodowanie, nieumyślne spowodowanie śmierci Nikoli Sendek. No cóż, uzyskaliśmy prawo do wniesienia subsydiarnego aktu oskarżenia, ponieważ to postępowanie toczy się już czwarty rok. Trzy razy było umarzane. Dzisiaj zostało umorzone czwarty raz. Po tym jak wnieśliśmy subsydiarny akt oskarżenia, takie uzyskaliśmy prawo, by taki akt subsydiarny wnieść. No niestety nie będziemy mogli dalej kontynuować tutaj działań w tym postępowaniu, bo ono dzisiaj zostało umorzone, ale będziemy walczyć o to, by pani Ewa W. odpowiedziała przed sądem za śmierć dziecka w tym drugim postępowaniu prokuratorskim.